Cześć wszystkim, e, witam Was z drogi na Mazury tym razem. E, ostatnio jak nagrywaliśmy coś o naszych Civiczkach do R C P Motorsport, wspominałem, że teraz będzie chwilowa przerwa, no bo wiadomo, zima, mm, nie ma eventów, no i my też samochody przygotowujemy do, do tegoż właśnie sezonu. A że za całe te przygotowania i pracę zabraliśmy się dość profesjonalnie, to zajmuje to troszeczkę czasu. Eee, ale pokrótce, mm, e, teraz jedziemy sprawdzić, jak idą prace z Civiciem E G sześć, czyli z tym Civiciem, który kupiliśmy najpierw. E, tam będą troszeczkę dalej zakrojone prace, bo chcemy jakby naprawdę samochód doprowadzić do takiego top idealnego, e, idealnego stanu, więc jest rozbierane wszystko. Zobaczymy dzisiaj u Mariusza, mm, e, w jakim to wszystko jest stanie, mm, jak idą mu, jak idą mu prace, no i czy wyrobi się przed tym, e, sezonem, bo pierwsze eventy już na początku kwietnia. Natomiast co do naszego drugiego Civica E K cztery, którym ostatnio jechaliśmy na toruńskiej Barbórce, tutaj możecie zobaczyć, e, jak nam tam poszło, jeśli jeszcze tego filmu nie oglądaliście. Mm, e, tam okazało się, że delikatnie gdzieś nam cieknie skrzynia biegów, także mamy zrzuconą skrzynię. E, dorzucane są teraz, e, wahacze regulowane, tak żeby można było fajnie tam koło położyć na, e, na tor, żeby już bardziej ten spek przygotować pod tor, aniżeli pod, e, pod rajdy. E, no i też, też wieziemy ze sobą tą właśnie skrzynię biegów, także trochę różnych, e, pomieszanych tematów, e, ale mam nadzieję, że wszystko to, e, wyrobi się przed, e, przed sezonem. Natomiast, e, co do naszego Civiczka E G sześć, no to tam po prostu trzeba wy-, powywalać zbędne graty, zbędne okablowanie, które już nie jest używane. Nie było to nigdy zrobione, my po prostu chcemy, żeby to naprawdę było wszystko, e, wszystko profi. Będzie też zmienione zawieszenie, mm, trochę jakichś tam prac, y, blacharsko, może lakierniczych, bardziej takich konserwacyjnych, żeby to, e, no żeby to, je-, jeśli wygląda fajnie, tak, to żeby to jakby zachować, e, i żeby też to mogło, mogło dłużej, e, z nami zostać i, i porządnie jeździć. E, no bo trafiła nam się fajna sztuka, co nie zmienia faktu, że nadal to jest Honda, e, która bardzo lubi się z rdzą i no tam też pewnie trochę tego jest, także trzeba to wszystko ładnie poczyścić, ogarnąć, e, tak żeby było top i żeby te, te samochody wam i nam oczywiście też, e, służyły odpowiednio długo. E, także my fruniemy dalej i zobaczycie, e, za chwilę, e, jak to wygląda i na jakim etapie mamy pracę.
Ale ja widzę, że ten Civic nie jest jeszcze poskładany.
A już, jest, już, już jesteśmy na wizji?
Tak, oczywiście, ale to spokojnie.
Okej. To ja witam serdecznie.
Będzie, będzie pocięte. E, tak, ostatnio widzieliście, to Civic był jeszcze cały, ja nim jeszcze jeździłem. Jak widać, e, no trochę się pozmieniało. Co się, co się dzieje?
No.
Co się dzieje, Mariusz, bo jakby <laughs> dużo, dużo, dużo brakuje rzeczy.
Yy. Powiem wam tak, się, się dzieje ponadplanowo trochę.
No.
E, ja poszedłem jakby tutaj yy, na grubo, yy, ale to ma takie jakby, yy, że tak powiem, konsekwencje dla mnie lepsze, bo jest yy, szybciej się robi dokładniej.
Na grubo. No. No tak, okej.
No bo jak teraz miałby zostać silnik i tylko wyjąć silnik i skrzynię biegów i reszta by została, to trzeba było wszystko, nie wiem, oklejać, omijać.
No.
A tak ja mam teraz, wiesz, jakby luksus pracy, że mogę to wszystko wypiaskować, pomalować, nie muszę nic oklejać, czyli szybsza robota jest.
Mhm. Okej.
Znaczy, no pewnie szybciej by wyszło, no, bo niż to dokładnie na pewno będzie zrobione.
Okej.
O, może w ten sposób, nie?
No jasne. No i pozabezpieczane, bo tu jednak trochę jakichś tam tematów głupich gdzieś tam wyłazi, nie?
To znaczy tak, to nie wiem, czy możemy pokazać wszystko tak jak chcecie, bo, bo tak, tak jak wyglądał ten samochód, czyli na przykład miał nakładki progów, no to wiesz, zobacz co tu się dzieje, nie?
No, no musimy, no jesteśmy rzetelni, nie? Najwyżej się wytnie. No. No tak, no.
Czyli tu jest korozja, czego nie było widać. Tak samo tutaj, no bo tutaj jest taki szeroki, szeroka ta nakładka.
Aha, aha. Tak.
Tutaj gdzieś z tyłu też nie było widać, tu już kiedyś jakieś naprawy były, czy były jakieś wzmacniane tutaj, wiesz, mocowanie wahacza.
Aha.
E, pod zbiornikiem, e, zbiornik od, od góry, zaraz zobaczymy, to jest, wiesz, taki nieciekawy. E, była konserwacja robiona po wojskowemu, czyli na błoto tak zwane, czyli
Aha. No błoto, okej. Okej.
o, czyli tak ktoś po prostu to sypnął.
No.
Ale to jest i tak nie jest źle, dlatego że pod spodem jest wszystko fajnie, nie?
Okej. Czyli jest względnie zdrowo.
Tak, tak, nie no, karoseria ogólnie jest jak na Civica jest super.
No to, to najważniejsze.
No to jest tak, tak. I tutaj jest taki plan, że właśnie ta jakby oryginalna konserwacja zostaje.
Tak.
To przyspieszy dużo pracę i to jest jednak to, co oryginał, i czyli tutaj nie ma korozji, to nie ma sensu, bo to jest bardzo trudno, e, bardzo trudno to e, usunąć, bo piach się odbija od tego.
Okej. No. No, okej.
I to trzeba było jakoś grzać, skrobać i tak dalej.
No, no.
My, yy, wydaje mi się, że bez sensu, gdzie to jest wszystko jakby, wiesz, pod spodem jest dobrze, bo tutaj można to wydrzeć i będzie dobrze, nie?
Okej. Jest okej. Widzę, no. Jest okej.
Także zostanie tylko jakby wypiaskowane, będzie, będzie piaskowane wszystko. W sobotę właśnie przyjeżdża kolega, bo był chory, nie mógł wcześniej.
Okej.
Także będzie piaskowane yy, jakby wszystko i tak wiesz, o tak jak tutaj. Tu już od razu widać, że to odpada, tak?
No. No tak.
To piaskarą rzuci, to, to, to wszystko jakby odpadnie, nie? To jeszcze nie wiem, czy ten element w ogóle nie wyleci stąd, bo on chyba do niczego nie jest potrzebny.
Okej, spoko.
Także będzie, będziemy walczyć też z wagą.
Redukcja masy, tak jest.
Tak jest.
Okej.
E, tu ogólnie przód jest wszystko super, bo tu jest ten, tu jest wszystko naprawdę zdrowizna.
No. No.
E, jedynie z tamtej strony trochę jest. E, to zaraz zrobimy ten, betoniarkę. Ja miałem swoim, swoim widzom pokazać właśnie, jak działa ta odwrotnica, ale zaraz ją obrócimy na drugą stronę, żebyśmy mogli z tamtej strony nagrać. Pieniądze się sypią.
Pieniądze.
Dobra, jest.
Blokada, dobra. Dobra, chyba jest.
Mamy drugą stronę.
Chyba będzie.
Mamy drugą stronę. Zapraszam pana z kamerą tu. Także tu jest trochę gorzej, ale też nie ma tragedii nigdzie, nie? Bo gdzieś o tutaj gdzieś już widać, że to... O.
No.
Także tak naprawdę po wypiaskowaniu zawsze wychodzi yy, prawda.
No tak, no widać wszystko.
Bo tu ktoś kiedyś coś tam sobie robił, ale tak czy siak naprawdę to jest wszystko w bardzo dobrej kondycji.
Aha. Okej. No to dobrze.
I nie widać, żeby tu jakiś, jakiś była dzwoniona. To jest bardzo ważne w wyścigowym czy rajdowym samochodzie, no wyścigowym bardziej.
No tak właśnie było, że ten pas cały tutaj jest podobno wszystko w oryginale, było nic, nic nie ruszane, więc to się chyba nam sprawdza, nie?
Tak, tak, tak. Tak, tu jedynie tam trochę popsuli, ale to będzie usunięte mocowanie płyty.
Okej, okej.
Także to są takie rzeczy. Ale tutaj, e, jeśli chodzi właśnie konstrukcyjnie, czyli podłużnice wszystkie, e, właśnie ten cały przód, e, mocowania amortyzatorów, to wygląda wszystko na oryginał i to jest super.
Mhm.
To jest bardzo, bardzo ważne, nie?
Okej. No to mega. Zajebiście.
Także tutaj zobaczymy, jak wyjdą z, wyjdzie z progami, bo tutaj to właśnie, czego nie było widać, tak?
No.
Czyli to było wszystko przykryte. O, tak jak widzicie, to jest... O, może ja nie będę hałasował. Eee...
No wiadomo, o co chodzi.
Ale jest ogólnie super.
Dobra, czyli...
Karoseria, bo na takie samochody też trzeba inaczej patrzeć.
No zdecydowanie, no poza tym wiesz, większość tych samochodów już nie wytrzymało do, do, do tego roku, nie?
Ten samochód... Dokładnie. Dokładnie, to tak jak, tak jak ja patrolami się zajmuję i jak ja oglądam patrola, gdzie kawałka progu nie ma, a większość jest, ja mówię, że to jest super.
<laughs> No tak.
Gdzie laik powie, że to jest złom, a to jest właśnie, jest, jest jeszcze co ratować tak samo.
No złom. No, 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 okej.
Dlatego tutaj, jak tutaj wiesz, nie ma dziur, aczkolwiek tutaj widzisz, tutaj gdzie są podłużnice od wewnętrznej strony, gdzie wiesz, był tutaj zbiornik, wszystko zasłaniał.
Okej. No, no, no. Zasłaniał to, no.
Ale to mówię, to wyjdzie po piaskowaniu, ale jak jest dźwięk taki metaliczny, nie taki pusty, tak, to jest, to nie, nie jest źle.
To coś tam jest jeszcze.
Także tutaj jest wszystko jak najbardziej e, ok.
Okej.
Środek, możemy teraz z tamtej strony zajrzeć do środka. Środek jest ogólnie, ogólnie bardzo dobry. Także w środku to tutaj jak najmniej, najmniej zmian zajdzie.
Aha.
E, będzie malowany na biało. E, będzie podłoga, e, będziemy zrywać tutaj tą mm, taką jakby wygłuszenia fabryczne, bo to jest też waga w wyścigowym samochodzie, to zupełnie nie jest potrzebne do niczego.
Aha. No tak.
Co te, te ryflowane podłogi do wypieprzenia będą, to wszystko.
No tutaj, tutaj jakby... Tak, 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 tu jest wszystko do wyrzucenia, bo to jest takie... Hmm, niefajne.
No wiadomo, no włoży się kuwety jakieś ten karbo-, karbonowe, będzie okej, nie?
Tak. Tak, tutaj nawet na, y, tutaj Mateusz możesz nagrać ścianę grodziową, bo tu nawet widać, w jakim to jest stanie. Super, że tutaj właśnie nie było ani żadnego dzwona, nic, wszystko jest oryginał.
No.
Także naprawdę pod tym kątem. Tam właśnie, nie wiem, taki jest silikon, ale to jest z dwóch stron i nie wiem, czy to nie jest fabryka. A może i nie, bo tutaj...
Aha. No tak.
Bo jest z dwóch stron, chyba że ktoś po prostu uszczelniał sobie. Nie wiem, hondziarze by powiedzieli.
Mhm. A widzisz, a taka piękna nowa szyba wjechała. Bo na, bo, bo na Silesii mi się zbiła.
Jest?
<laughs> Niestety. Tak to jest, jak się zapomni zapiąć maski. E, no ale zdarza się. No dobrze, czyli ogólnie jest do poczyszczenia, do, do wymalowania i będzie, mówisz, zajebista fura.
Oczywiście. Ona jest już zajebista, a będzie jeszcze lepsza.
No No. A będzie jeszcze lepsza.
Także tu jednostka napędowa. Właśnie powiedz, jaka to jest ten, bo mnie się pytają.
To jest B szesnaście A dwa.
B szesnaście A dwa, widzisz, bo ja czasami mnie pytają i ja nie wiem.
Tak. To jest oryginalne B szesnaście A dwa i co ciekawe, to ta buda z winu ma ten motor, czyli z winu ten motor, to nie jest przekładanie żaden, tutaj masz E G sześć, czyli masz z winu to B szesnaście A dwa.
Aha, okej.
E, on ma podobno sto osiemdziesiąt pięć koni, no bo tu jakieś tam wałeczki były, coś tam i, i ten dolot tam tego, tego skunka cały, ten kolektor sto osiemdziesiąt pięć koni powinien generować.
Mhm. Mhm. No to przy, ta, przy takiej masie to jest petarda, no.
Nie, no to jeździ, to, to już jeździło super, nie?
I, wo, i, i wolno ssący to jest, wiesz, zupełnie inaczej się jedzie wolno ssącym niż, niż turbinowym po torze.
No. To, to, to już, to już fajnie, fajnie jeździło, nie?
Słuchajcie, to tak, w silniku będą zmiany, będzie ściągana misa, będzie wymieniany rozrząd yy, profilaktycznie, w misie będą wspawane przegrody olejowe, żeby na zakrętach olej ten nie uciekał.
Mhm.
Skrzynia biegów do rewizji, yy, cała.
Mhm.
No i co, będzie całe zawieszenie będzie rozbierane, wszystko po kolei później składane, żeby to było jak, jak nówka i żeby było jak najlepsze.
Spoko. Jak nówka.
Także przewody paliwowe najprawdopodobniej tu nowe pójdą, bo oryginalne są fajne.
No.
Ale to jest takie łączenie stare, no niestety to jest wszystko już swoje ma lata i skorodowane.
Okej.
Zbiornik, nie mam pojęcia, co będzie ze zbiornikiem. Okaże się po piaskowaniu tak naprawdę.
Aha. Czy on się w ogóle nadaje?
Tak, czy się w ogóle nadaje, bo to wiesz, jakby z tamtej strony od dołu było widać, że jest super, a od tej strony od tej strony to, to zobaczymy.
Wyglądało okej, nie? Jasne. Okej, spoko.
To zawsze piaskowanie prawdę ci powie, nie?
No.
Bo dopiero wtedy tak naprawdę to yy, pokazuje, co i jak jest w rzeczywistości. Bo to, co jest, wiesz, zamalowane, czy jakieś tam baranki, czy jakaś farba.
No jasne.
Tutaj fajnie, bo komora jest cała, komora jest cała jakby w oryginale, to jest super.
Aha, aha.
Także tutaj tylko piaskowanie praktycznie i, yy, i malowanie. Malowany będzie cały podkładem epoksydowym, takim specjalistycznym i później yy, podkładem Takim, że tak powiem, normalnym.
Mhm.
No i na wierzchu będzie taka mocniejszy, normalny lakier taki, żeby był odporny na, na wszystkie y, jakieś tam zarysowania.
Mhm.
Y, zderzak, tak, zderzak y, to tak jak Wam mówiłem, ja zawiozę, mam fajnego, fajny gość w ogóle, bo świetnie robi plastiki dla mnie, spawa.
Plastiki wszystkie, okej.
Także ten zderzak pojedzie do niego, bo tutaj jest, wiesz, no, jakieś tam były, było naprawiane, to wiesz, jak on, y, jakaś wstawka jest zrobiona, a on to jak to, tak samo z drugiej strony.
No jakieś pierdoły, nie? Takie, no. No. Tak, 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 tak.
A on jak to zrobi, to będzie y, praktycznie jak oryginał, nie?
No. Okej.
Tylny zderzak jest ok, będzie tylko pomalowany, y, nic tu jemu nie brakuje, to srebrny zderzak to nie od niego. No i co?
No i spoko.
I tak pobieżnie tyle. No tu rzeczy do piaskowania już leżą przygotowane.
No.
Część, bo jeszcze część jest. Tam w pudełku są takie drobne jakieś rzeczy, mniejsze, większe.
Okej.
Także będzie, będą proszkowo malowane, bo jest wygodniej, szybciej.
No zdecydowanie. No, to jak widzieliście u Mariusza, Honda jest e, troszeczkę rozebrana, troszeczkę robimy napraw. E, no, trochę więcej wyszło tego niż, e, niż przewidywaliśmy. Miałem nadzieję, że jednak ona będzie w nieco lepszym stanie, tak jak wszystko na to wskazywało. Nie jest źle, jak sami widzieliście, natomiast e, no, żeby to wszystko miało sens, żeby było długowieczne i trochę z nami zostało, pojeździło także przede wszystkim w bezpieczny sposób, no musimy zrobić te pewne, pewne prace konserwacyjne, tak, żeby, żeby też bezpiecznie w tym motorsporcie mm, uczestniczyć najzwyczajniej w świecie. Także Mariusz dalej leci ze swoimi pracami. Mamy nadzieję, że się wyrobi, bo już piątego kwietnia mm, pierwszy wyścig The Race na Slovakia Ringu. I oczywiście chcemy się tam zjawić z dwoma naszymi samochodami. No mam nadzieję, że się wszystko wyrobi, bo i E K cztery ma teraz naprawianą, no jest rewizja skrzyni robiona, tak to można, tak to można nazwać. E G sześć widzieliście, co się dzieje. Także cóż, do zobaczenia za dwa tygodnie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Trzymajcie kciuki, cześć!